Hej! Szczepiłeś się przeciw tężcowi?
O, bardzo zabawne! Okej, jestem w środku.
Co widzisz?
Stało się tu coś paskudnego. Wszędzie pełno krwi. I zupy.
Co?
Skąd ją wziąłeś, mój ty zmurszały brachu? Chyba znowu jesteśmy w grze.
Tak?
A, trafiłem na gościa z hiszpańskim złotem, ale monety są oznaczone w sposób, którego wcześniej nie spotkałem.
Żartujesz.
Nasi Niemcy chyba coś ukrywali. Przytulnie.
Jestem w kabinie kapitana. Co ciekawe, on też tu jest.
A co to ma znaczyć?
No, chyba ktoś go zabił, a raczej rozszarpał. O, straszna śmierć.
No, brzmi srogo. Sprawdź portfel.
Dusza człowiek z ciebie. Nie wierzę. To chyba żart.
Znalazłeś coś?
UK 2642. UK, UK, UK 642. Mam cię.
Wszystko okej?
<laughs> Sali, nie uwierzysz.
No mów.
Mam brakującą stronę.
Żartujesz.
Drake i naziści szukali tego samego skarbu, Sali. Mam mapę, która nas do niego zaprowadzi.
Mam nadzieję, że to nie kolejna podpucha, Nate. Musimy coś na tym zarobić, bo jak...
Bo co? Sali? Jesteś? Sullivan! O, nie, nie, nie! To nie wróży dobrze.
Witam.
Ej, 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 ej! Koledzy, Sali!
Gabriel Roman.
Tak, wiem, kim jesteś, dupku.
Spokojnie, panie Drake. Może porozmawiajmy.
No rusz się.
Ej, wyluzuj.
Łapy w górze.
Dobra, już.
Pański przyjaciel ma u mnie dług. Bardzo duży dług. Więc kiedy powiedział mi, że poszukujecie skarbu, niezwykle cennego skarbu, jak mówił, zaintrygował mnie. Ale Wiktor lubi bardzo dużo obiecywać, nieprawdaż? Znowu się spotykamy. Kolejna głupia maskarada.
<laughs> On tak zawsze pieprzy. A!
Spokojnie, Navarro. <laughs> Cóż, obawiam się, że czas minął. No, chyba że znalazł pan tam, panie Drake, coś, co wynagrodzi mi wszystkie nieuprzejmości.
Zgrywa się, Nate, wszystko słyszeli. Daj mu mapę.
Powoli. Co Kriegsmarine ma wspólnego z Eldorado?
Naprawdę myślisz, że to przypadek? Niemcy szukali tego skarbu, a ta mapa ma z nim związek. Więc? Kwita?
Na razie. A jeżeli jednak byś zapomniał...
Hej, hej, przestań, daj spokój.
Panowie, panowie, nie wystarczy, że odetniecie mi palec czy coś?
To zbyt wulgarne. To go zaboli jednak nieco bardziej.
Hej, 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 zrozum, Roma. Nie ma nic wspólnego.
Sorry! Sorry!
Suki syn!
Za nim!
Dorwaliśmy go!
Żaden z ciebie twardziel.
Spokojnie, to ja.
No.
To za to, że mi zwialiście.
Skąd ty się tutaj wzięłaś?
Jeszcze potrafię wytropić dwóch pożal się Boże rabusiów.
Tędy poszedł! Daj im znać! Został już tylko jeden rabuś. Sali nie żyje.
Co?
Tak. Też zginiemy, jak się nie ruszymy.
O Boże, przykro mi.
Powiedz mi, że masz broń.
Jasne.
O, dzięki. Dobra, chodź.